Hej czołem, dzisiaj o tym, że Zachód ma pomysł na Ukrainę. Mają pomysł, jak zakończyć tę wojnę, co zrobić, jak to wykonać. I to oczywiście nie chodzi o to pomysł taki, żeby dać Nobelka głównemu zainteresowanemu, który dąży do tego, żeby otrzymać pokojową Nagrodę Nobla za to, że zakończył ten konflikt. Nie, taki pomysł nie jest. Zaraz sobie powiemy o tym i powiemy sobie również o planie wysłania żołnierzy. Unia Europejska ustami Urszulki von der Leyen ogłosiła, że ma ten plan. Już wszystko obcykane. Powiemy sobie, co zawiera ten plan i czy tak naprawdę Zachód jest w stanie jeszcze coś ugrać w sprawie ukraińskiej. A tak naprawdę chodzi, jeżeli chodzi o ten pomysł na to, co zrobić u naszego wschodniego sąsiada, wpadli na to, żeby zrobić tam trzy strefy. Strefę zdemilitaryzowaną, strefę ukraińskiej linii obrony i strefę europejską, czyli taką strefę odstraszania. No ale oni mówią o trzech strefach, a ja powiem, że są cztery strefy, ale to w dalszej części tego filmu. Jeżeli ktoś uważa, że strefa zdemilitaryzowana będzie zdemilitaryzowana, to nie, ona tylko tak z nazwy będzie zdemilitaryzowana. I teraz sobie też rozwiniemy, jak to wszystko <laughs> będzie wyglądać. Także plan niezły, takie menu do kotleta, no ale zobaczymy, <laughs> zaraz sobie o tym powiemy. Dajcie tylko na początku kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał i tyle. I zapoznajcie się z tym, co jest pod filmem w opisie, no bo tam macie dostęp do linki do zakupu koszulek, bluz, szkoleń wojskowych, online'owych, ten zakup książki, Przygoda kobiety w wojsku, o różnych patologiach na jednostkach zmechanizowanych między innymi, no i konsultacje wojskowe. A teraz sobie lecimy na początek właśnie z tym pomysłem na Ukrainę. Wspólnie z partnerem kanału, serwisem Prawo do Broni, mamy dla Was ciekawą propozycję. Oferta skierowana jest do wszystkich legalnych posiadaczy broni palnej, zarówno służbowej, jak i prywatnej. Czyli jeżeli jesteś pracownikiem służb mundurowych, albo myśliwym, tak jak ja, albo po prostu masz pozwolenie na broń prywatną, no to powinieneś rozważyć zakup pakietu ochrony prawnej od incydentów związanych z bronią palną. Serwis Prawo do Broni oferuje usługę organizacji nielimitowanej i bezpłatnej pomocy prawnej dla legalnych posiadaczy i użytkowników broni palnej w przypadku postawienia zarzutów związanych z bronią lub zatrzymaniem. Czyli na przykład użycie broni na granicy lub wypadek na służbie. Pomoc dotyczy broni palnej, prywatnej i służbowej z wyłączeniem broni czarnoprochowej. Co jeszcze jest ważne, masz zapewnioną pomoc w każdej instancji sądowej. Nielimitowana pomoc to tylko 10 zł miesięcznie. Ja swój pakiet już mam, a Ty masz możliwość wygodnego zapisu poprzez stronę prawodobroni.org. Oczywiście link macie w pierwszej linii opisu pod filmem. I to nie jest plan rozbioru. Broń Boże, to nie jest plan rozbioru, żeby ktoś nie myślał o tym, że to jest plan rozbioru. Tu mowa o takiej architekturze na nowo. Ułożymy to wszystko, żeby było ładnie, ale oczywiście po zakończeniu działań zbrojnych. Jeszcze nie teraz, a do zakończenia działań zbrojnych to no nie wiadomo kiedy dojdzie. Już myśleliśmy, że będzie wesoło. Już Putin witał się, no, ściskał się, można powiedzieć, z Donaldem Trumpem. Wszystko miało ładnie być zaplanowane, zakończone, a tu, no niestety, te ich pomysły chyba troszkę się rozjechały. No ale Unia Europejska ma nadal dobre pomysły. Tak jak powiedziałem, trzy warstwy. Pierwsza warstwa, strefa zdemilitaryzowana. Demilitarized zone, tak to się z angielskiego nazywa. I to ma być ta strefa na granicy. Oczywiście to ma być strefa na granicy pomiędzy ziemiami, które aktualnie Rosja zabrała, a pozostałymi, które jeszcze Ukraina ma. Bo tu już nie ma nawet mowy o tym, żeby cokolwiek odzyskali. Tu jest walka o to, żeby więcej nie stracili tak naprawdę. I ta strefa no nie będzie do końca zdemilitaryzowana, bo oni twierdzą, że to ma być ta strefa patrolowana przez siły neutralne. Neutralne siły pokojowe, nieeuropejskie, z jakiegoś trzeciego, nie trzeciego świata, ale państwa trzeciego. O, państwa trzeciego, które wspólnie zostanie wybrane przez Rosję i przez Kijów. Ja nie wiem, jak oni to wspólnie wybiorą, nie wiem, jak oni się dogadają, oni nawet nie chcą się spotkać. Znaczy, Zełenski tu by się spotkał z Putinem, ale Putin uważa, że no, nie należy mu się, tak nie przystoi, żeby siadł do jednego stołu z tym kimś, tak to określa Putin przynajmniej. A kto ma być tym państwem trzecim, tym neutralnym? O tym za chwilkę dojdziemy. Druga linia, mocna linia ukraińska, wojska uzbrojone, dozbrojone i szkolone przez NATO, uzbrojone w potężną broń, za którą my zapłacimy, Europejczycy, za którą Amerykanie W swojej wspaniałomyślności sprzedadzą. Zarobią na tym, tak wspaniałomyślni są, że sprzedadzą, zarobią, Europa zapłaci, a Ukraina będzie korzystać. No to jest genialne. No i trzecia linia, oczywiście europejskie siły odstraszania. No i tutaj jest mały problem, bo kto to będzie, co to będą za europejskie siły odstraszania? <laughs> Jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach. Na razie koalicja chętnych to głównie Wielka Brytania i Francja, a reszta tych chętnych no to tak starają się nie ujawniać za bardzo. Polska też się nie ujawniać. Brzmi pięknie. Stany Zjednoczone oczywiście z tej trzeciej linii się wymiksowały. Powiedzieli nie, nie, sorry chłopaczki, to Europa. Europa ma się tym zająć. No i jak w praktyce to będzie wyglądało, ponieważ tak jak powiedziałem, to będą cztery tak naprawdę linie. Będzie strefa rosyjska, bo o strefie rosyjskiej zapomnieli, bo tam cały czas na tych ziemiach, które Rosja anektowała, no cały czas tam będą wojska rosyjskie stały, będą musiały stać, żeby nie stracić tej ziemi, tak? Później będzie dopiero ta strefa zdemilitaryzowana, gdzie tam będą wojska jakieś tam neutralne teoretycznie, strefa ukraińska i dopiero strefa europejska, takie zaplecze. No ale teraz mi powiecie pewnie, że ale Rosja powiedziała, że ona sobie nie wyobraża, żeby tam państwa NATO stacjonowały, nie? Czy to pod egidą NATO, czy pod egidą ONZ-u, czy pod egidą Unii Europejskiej, żadne państwo NATO ma tam nie być. Więc no to jak? To kogo tam wezmą? No oprócz, kto w Europie nie jest w NATO? No mamy tutaj takie państwo jak Austria, ale Austria ma w dupie i nie ma zamiaru się w to pakować. Irlandia też nie ma zamiaru. Mamy jeszcze Cypr, Maltę. Te też to są państwa europejskie. Może nie wszyscy wiedzą. No i nie są w NATO. Mamy jeszcze Szwajcarię, która jest również państwem europejskim, ale Szwajcaria też ma w dupie jakieś tam gwarancje bezpieczeństwa. Więc może ktoś spoza Unii Europejskiej, a kogoś spoza Unii Europejskiej można wziąć? Ja tak strzelam, tak sobie wypisałem, bo sobie nie wyobrażam, kto miałby być w tym zapleczu europejskim, skoro nie Europejczycy. Może Izrael. Ale czy ktoś by chciał mieć tych, jakby to powiedzieć i nie urazić nikogo i żeby mi filmu nie ściągnęli. No sobie wpiszcie tutaj, czy ktoś by chciał mieć tych ulubiony epitet blisko siebie. Ja bym Izraela nie chciał mieć blisko siebie. A może Japonia? A może Australia? Pomysły są różne. Arabia Saudyjska, Indie, Brazylia. No Indie, Brazylia w BRICS-ie niby też nie pasuje, żeby tutaj stali. No ale fajnie. Korea Południowa, no to ta lepsza, nie? Ta lepsza Korea, ta bardziej cywilizowana.
Także tutaj no, mają duży problem, jeżeli chodzi o tą trzecią linię i tak dalej. A jeżeli chodzi o tą strefę zdemilitaryzowaną, kto mógłby być ewentualnie jakimś tam państwem neutralnym, które mogłoby patrolować, żeby do gardeł sobie nie rzucali, żeby się nie rzucali. I uważam, że rozsądnym rozwiązaniem byłoby wstawić tam wojska chińskie. Dlaczego? No Chiny nie są zainteresowane konfliktem. Chiny są zainteresowane handlem, a nie konfliktem. Więc to by było ciekawe i w ten sposób można by było odseparować Rosjan od Ukraińców i Europejczyków, wstawiać pomiędzy nimi wojska chińskie. Czy według Was jest to rozsądne rozwiązanie, to oczywiście możecie pisać w komentarzach. No i Chiny by były całkiem dobrym, tak mi się wydaje, gwarantem bezpieczeństwa. No ale Ukraina oczywiście nie zgadza się na to, żeby Chiny udzielały gwarancji bezpieczeństwa. Czy tam, żeby były tam, na tej linii zdemilitaryzowanej. Także tutaj też jest problem. A reakcje polityczne na te pomysły? Kreml oczywiście cały czas mówi, że żadnych wojsk NATO na Ukrainie. Także dla Moskwy europejska obecność jest nie do przyjęcia. Dalej. Ale Kreml cały czas mówi, że jesteśmy gotowi do rozmów, że tam rachunek wystawimy za te rozmowy, tak? A rachunkiem jest oczywiście ziemia, jest oczywiście zakaz NATO na Ukrainie. Waszyngton co mówi? Waszyngton mówi, Amerykanie tam nie wchodzą, ewentualnie wesprzemy was dobrym słowem i modlitwą. A tak naprawdę mówią o wsparciu, rozpoznaniu, dowodzeniu gdzieś tam z zaplecza. No taka pogadanka, nie? No Trump dobrze gra, nie? Trump gra pod siebie, jakby nie patrzeć. Europa ma problem, bo Europa nie jest monolitem. Włosi mówią, mamy was w dupie. Niemcy też nie do końca są przekonani. Na razie tutaj kwestia tylko Wielka Brytania i Francja. Mówią, że my jesteśmy chętni i mamy koalicję chętnych. I nikt nie chce się przyznać, kto jest w tej koalicji chętnych. Czy Polska jest w koalicji chętnych? Chętnych do pomagania, ale od zaplecza. To my też będziemy mieli przechlapane, jeżeli chodzi o to, jeżeli cokolwiek wejdzie. Czy ta wojna się skończy, czy nie skończy, i tak mamy przejebane. Tak, tyle mogę tylko powiedzieć. Kijów, czego chce Kijów? Oczywiście niemożliwego, gwarancji bezpieczeństwa. Coś na wzór artykułu 5 NATO. Że w momencie zaatakowania to cała Europa się rzuci, żeby im pomagać. Albo też chcą oczywiście przystąpienia do Unii Europejskiej. To jest gwarancja bezpieczeństwa dla Kijowa. Nie chcą nic na wzór porozumień mińskich, bo porozumienia mińskie no, nie wypaliły, jakby nie patrzeć. A gdzie Polska w tym układzie? My tak naprawdę mamy Trzy rzeczy do zrobienia. Logistyka przede wszystkim, czyli nadal będziemy płacić. Czy będzie wojna, czy nie będzie wojna, to Polska będzie takim hubem logistycznym. POLLOGHUB w Rzeszowie cały czas. Polski hub logistyczny będzie musiał dostarczać zaopatrzenie, sprzęt, serwis. Także cały czas spokojnie, czy ta wojna trwa, czy nie, nie trwa, to dla nas to jest tak naprawdę bez różnicy w tym momencie. I tak będziemy płacić potężne pieniądze. Także co nas to obchodzi, nie? Tak w tym momencie moglibyśmy powiedzieć, to się tłuczcie. A my powinniśmy przede wszystkim troszkę zaciągać ten hamulec i powiedzieć, no my już pieniędzy nie mamy, hub logistyczny ok, ale kolejnych pakietów pomocowych, które Tusk obiecał i cały czas obiecuje, nie będzie, nie powinno być. Także pamiętajmy przy wyborach w 2027 roku, kto chce bezgranicznie, bezinteresownie wspierać Ukrainę. Amerykanie wspierają oczywiście, ale interesownie. Polska wspiera bezinteresownie. Ja się przypominam tylko, PiS cały czas chce wspierać Ukrainę bezinteresownie. Mało tego, oni byli zainteresowani, żeby wejść w ten konflikt osobistycznie, wysłać tam żołnierzy. Donald Tusk cały czas kolejne pakiety pomocowe przygotowuje. No, także to są te partie. No i no, oczywiście ten plankton lewicowy też tam cały czas chce wysyłać. A kto nie chce wspierać? No nie będę Wam podpowiadał. Druga rzecz to jest oczywiście polityka. Polityka jest taka, że mówimy, że nie wejdziemy, mówimy, że nie chcemy, ale prowokacje cały czas są. Ostatnio spadł dron. Przyszedł minister Obrony Narodowej i bez informacji, bez dowodów stwierdził, że to rosyjska prowokacja. No, dobrze, że nie stwierdził tak jak Hołownia, że musimy wciskać Putina w ziemię. Tego na szczęście nie było. No ale bezpieczeństwo będziemy mieli dzięki temu, tak? Wszystkiemu, czyli strefę buforową pomiędzy Polską i Rosją. A jakie są zagrożenia? Zagrożeniem oczywiście będzie migracja. Już teraz Zełenski powiedział młodym mężczyznom do 20 bodajże trzeciego roku życia, że mogą swobodnie sobie wyjeżdżać do Polski, bo on nie potrzebuje ludzi. On ma wystarczająco. Jaki to jest sygnał? Dziwny to jest sygnał, prawda? Chcą walczyć, chcą się cały czas tłuc, nie chce iść na ustępstwa, nie chce zrobić tego, co Rosja chce, a młodych ludzi wypuszcza. No to chce dalej walczyć. To jak on chce? Czym, kim? Czym, kim? Nami. Ale problemem nie tylko będzie migracja, ale oczywiście przemyt różnego typu substancji, broni i tak dalej. Co mamy, co jest, co cały czas trwa w tej chwili, nie? A jak wojna się skończy, to i tak to będzie problem. No i <laughs> trzy miny są pod tym planem tak naprawdę. Przede wszystkim pierwsza mina, tak podsumowując już prawie na sam koniec, to mandat. Kto będzie miał mandat do tego, żeby w tym uczestniczyć? NATO, ONZ, Unia Europejska? No, Rosja nikogo nie chce, tak? Dalej, kolejna mina to pieniądze. Kto ma za to sponsorować? Kto ma za to płacić? Kto ma to sponsorować? Europa czy tylko koalicja chętnych? Bo takie kraje jak Hiszpania, Włochy, Portugalia, oni powiedzą, mamy to w dupie, nie mamy zamiaru płacić. Polska będzie płaciła? Tak? My już spłacamy kredyty, które Ukraina zaciągnęła w Europie. My już spłacamy, płacimy za sprzęt wojskowy, które Ameryka w swojej dobroczynności postanowiła sprzedać Ukraińcom, a my mamy za to zapłacić. No to jest genialne po prostu. Także nie każde państwo jest głupie. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No i trzecia taka mina to jest oczywiście rosyjska kalkulacja. Oni będą kalkulować i sprawdzać, gdzie są czerwone linie i czy to nie jest ten nowy podział, nowy pomysł, to nie jest jakiś nowy format Mińska. Także Rosjanie cały czas mogą sprawdzać. No ale mamy też tutaj plan wysłania europejskich wojsk na Ukrainę. Potwierdziła to pani Urszulka von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej. No i zaczyna się robić śmiesznie, bo pani Urszulka przyjechała na granicę polsko-białoruską i ze swoim friendem Donaldem Tuskiem stanęła na konferencji prasowej i zaczęła opowiadać, że mają plan wysłania europejskich żołnierzy. No i wypowiedziała się w imieniu całej Unii Europejskiej, a Niemcy powiedzieli jej mniej więcej tyle. Komisja Europejska nie ma mandatu do decydowania o wysyłaniu wojsk. Dziękuję, proszę się rozejść. Niemcy pokazali jej środkowy palec. Ty, Urszulka, a co ty możesz? Przecież ty nie masz mandatu do wysyłania europejskich wojsk. Daj sobie spokój, Niemcy się nie zgadzają. Halo, obudź, dzień dobry, budzimy się? Ale dobra, co zawiera ten genialny plan? Warunek uruchomienia planu. Oczywiście wdrażamy ten plan po zawarciu rozejmu, jakiegoś traktatu pokojowego, chociaż zawieszenia broni. Jest to element gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Jaka jest skala tego planu? Tutaj jest mowa o dziesiątkach tysięcy żołnierzy. Żołnierzy w formacie europejskim, multinarodowym. I każde państwo ma zdecydować, ile tych żołnierzy ma dać. Czyli mogą zdecydować, tak jak Włochy, że mamy to w dupie, nikogo nie damy.
Polacy, zobaczymy, jak to się skończy, jakie tu będą naciski. Zobaczymy, co Karol Nawrocki przywiezie ze Stanów Zjednoczonych, bo może być ciekawie. I pytanie, skąd oni wezmą te dziesiątki tysięcy żołnierzy? Kto za to będzie płacił po raz kolejny, tak? Rola Stanów Zjednoczonych jest genialna. Wsparcie mentalne. A tak naprawdę to systemy dowodzenia, rozpoznania, nadzoru, no i koordynacja. Waszyngton będzie koordynował. Waszyngton będzie mózgiem operacji, a wykonawca to Europa. Zadania to m.in. egzekwowanie warunków rozejmu, utrzymanie i monitoring linii rozdziału, czyli tej linii tej zdemilitaryzowanej, wsparcie bezpieczeństwa, odbudowa, odstraszanie przed ewentualną agresją, przed wznowieniem agresji. Format prawny. Ma to nie być decyzja Unii Europejskiej, ma to nie być decyzja NATO czy ONZ, ma to być koalicja chętnych. Ale szczegółów mandatu, kto tam ma jechać i reguł użycia sił, nic nie ma. Oni tak naprawdę nie ustalili nic, nic o tym nie wiadomo. Oni sobie tak, nie wiem, palcem po wodzie to jest pisane. Jest niby tego. To wszystko będzie dopiero negocjowane, do porozumienia jakiegoś ma dojść i tyle. Także co nie jest ustalone i jakie są kontrowersje? Brak konkretnej decyzji politycznej Unii Europejskiej. Urszulka sobie może mówić, a Niemcy, między innymi minister obrony Niemiec Boris Pistorius, skrytykował tę wypowiedź. Powiedział: dziewczynko, co ty sobie tam możesz gadać? Jakie decyzje? Także tu jest brak decyzji, to jest przede wszystkim tutaj jest kontrowersja. Taka trochę kompromitacja wyszła tej pani Urszulki von der Leyen. Także Unia Europejska nie ma takich kompetencji. Dalej, jeżeli chodzi o kontrowersje, to harmonogram. Nie ma żadnych dat wdrożenia, nic nie wiadomo o ewentualnym rozejmie, nie ma żadnych dat rozmów o jakimkolwiek pokoju, nic nie ma. Jest tylko wiadomo, że najbliższe spotkanie koalicji chętnych będzie 4 października. Format brytyjsko-francuski plus chętni. <laughs> To jest niesamowite. A stanowisko Moskwy się oczywiście nie zmienia. Nie chcą żadnych wojsk NATO na terytorium Ukrainy. W żadnej formie. Nie ma to, nie, czy to będzie forma NATO, czy Unii, czy ONZ. Nie, nie. Jeżeli jesteś w NATO, to nie macie na Ukrainie. Tak mówi Rosja. Koniec, kropka. Dziękuję, do widzenia, proszę się rozejść. I wniosek z tego wszystkiego, z tych ich planów, pomysłów na Ukrainę, z tych planów wysłania wojska jest jeden. Nic nie ustalili. Nic. To jest banda Ludzi, którzy nie są w stanie przez 3,5 roku cokolwiek zrobić. Musiał się pojawić Donald Trump, żeby zrobić cokolwiek, a oni nie są w stanie nic zrobić. To wszystko, co oni mówią, te wszystkie konferencje prasowe, ta pani Urszulka, która przyjeżdża do Polski na granicę z Białorusią i stoi sobie ze swoim friendem Tuskiem, to jest pieprzenie pod publikę. Nic nie ustalili. Palcem po wodzie pisane, nic, rozdmuchane. To jest wielka kupa. Tak można powiedzieć. Co mogą gadać, gadać, gadać. A Putin sobie siedzi. Nie. Tu proszę. Rzucił kwitem. To są moje warunki. Albo spełniacie warunki, albo won. Albo się tłuczemy dalej. Taki jest warunek Rosji. I nikt mu nie jest w stanie się postawić. Nikt nie chce tam wejść, nikt nie chce walczyć. I bardzo dobrze, bo sami Ukraińcy nie chcą walczyć. Najgłupsza decyzja, jaka by mogła być, to jechać. Państwo, które wejdzie w ten konflikt, to oznaczało będzie, że to państwo jest idiotą, że tam rządzą debile, jeżeli jakieś państwo wejdzie w ten konflikt. Bo skoro sami Ukraińcy uciekli, nie chcą wracać, nie chcą walczyć, mało tego, Zełenski mówi, dobra, młodzi mogą jechać, mogą sobie wyjeżdżać. No to oni nie chcą walczyć, tak? To jest fikcyjny konflikt jakiś. Oni się bogacą, budują kurorty, bawią się w Odessie. Zachód Ukrainy jest bezpieczny, ale po 800 plus można przyjechać. Wydoić Polaka można. Gdzie rachunki? Zacznijmy wystawiać rachunki, tak jak Amerykanie. Amerykanie nie robią tego bezinteresownie. Amerykanie mają już od nich metale ziem rzadkich, umowę, sprzedają broń, za którą płacą Europejczycy, więc Polacy też by mogli tak zrobić. Powiedzieć halo, halo, ale całe to funkcjonowanie, ta cała pomoc, podzielmy się tym, bo nas już na to nie stać. To rachunek komu wysłać? Do Kijowa czy do Brukseli? Nie broń Boże do Kijowa, przecież on taki biedny, ten nasz Zełenski, że on nie ma pieniędzy, nie, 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 dej, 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 dej tylko. Zacznijmy wystawiać rachunki. Mamy idiotyczny rząd, który idiotyczne rzeczy robi. Zamiast wystawiać rachunki, bezinteresownie ich wspiera. Co my z tego będziemy mieli? I tak Amerykanie nie pozwolą, żeby Rosja zabrała więcej. To możemy przestać ich wspierać. I tak będziemy mieli Jakiś tam strefę pomiędzy nami a Rosją. A zresztą i tak graniczymy z Białorusią, z obwodem królewieckim. No to co tam nas ta Ukraina tak naprawdę interesuje, skoro oni mają nas w dupie. Zełenski przecież co zrobił ostatnio? Zaproponował Hiszpanii, tak? Hiszpanii albo Portugalii, Hiszpanii chyba, że Hiszpanie będą odbudowywać Ukrainę, nie Polacy. Bo my zabraliśmy im dzieciom 800+, niedobre Poloki, niedobre. To ile daliśmy? Nikt nie pamięta. To, że zrobiliśmy porządek, chociaż z 800+. Oj, niedobre Polaki, nie będą odbudowywać. Hiszpania, która gdzieś tam jest na końcu i ma w dupie tą Ukrainę, to Zełenski, no, to tak, no to będzie się odbudowywać. Fajnie, nie? A przypominam, że to jest przyjaciel Tuska. Oż ta przyjaźń coś krucha, panie nasz kochany premierze Donaldinho. <laughs> Coś słaba ta wasza przyjaźń. Że Zełenski proponuje Hiszpanii odbudowę Ukrainy. Hiszpanii, gdzie Hiszpania ma w dupie, ona nawet nie wie, gdzie jest Ukraina. Hiszpania nawet nie wie, gdzie jest Ukraina. Ukraina dla Hiszpanii to jak dla nas Afganistan. Polacy nie do końca wiedzą, gdzie to jest. <laughs> Tak to wygląda, niestety. No nic. Tyle na dzisiaj. Dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.